Każdy z nas w życiu popełnił jakieś błędy. Czasem te błędy były bardziej żenujące, czasem mniej. Zazwyczaj te bardziej żenujące były po alkoholu, ale też niektórych błędów nie pamiętamy, zwłaszcza tych robionych po alkoholu, no bo to jest, myślę, że normalne. W każdym razie dzisiaj chcę Ci powiedzieć o moich takich najbardziej żenujących błędach, jeżeli chodzi o giełdę, jeżeli chodzi o inwestowanie, no bo pomimo tego, że od wielu lat jestem na giełdzie, no to jednak i na początku, i przyznam, że później też popełniałem takie błędy, które dzisiaj uważam za całkowicie żenujące i takie, których no, nie powinienem popełnić. Okej, jest część błędów, które każdy myślę, że popełni i to jest zupełnie normalne, ale są też takie błędy, no, których raczej popełnić nie powinniśmy. I warto, żebyś uczył się oczywiście na błędach, ale myślę, że lepiej uczyć się na błędach innych, dlatego dzisiaj powiem Ci o moich takich siedmiu najbardziej żenujących błędach, jeżeli chodzi właśnie o inwestycje. Ja nazywam się Konrad Książak, jestem inwestorem indywidualnym od wielu lat. No i zaczynamy, ale zanim zaczniemy, dwie sprawy, dwa ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, bardzo byłoby mi miło, przyjemnie i w ogóle fantastycznie, gdybyś w tym momencie kliknął, yy, kliknął taką łapkę w górę, tu jest pod filmem, gdzieś, gdzieś w tym miejscu. Wtedy dzięki temu oczywiście ten materiał może dotrzeć do większej liczby osób, przynajmniej tak słyszałem, nie wiem, czy to jest w stu procentach prawda. A drugie ogłoszenie parafialne, myślę, że to jest bardziej istotne, jeżeli nie masz jeszcze konta, na którym chcesz inwestować w akcje albo myślisz o tym, żeby może gdzieś przenieść, bo masz wysokie prowizje, no to X T B jest, myślę, że bardzo fajnym wyborem, bo tam jeżeli inwestujesz do stu tysięcy euro, a to jest, myślę, że taka kwota, do której większość z nas inwestuje, to wtedy akcje i E T F-y są z prowizją okrągłe zero procent, więc można powiedzieć, że się pewnie opłaca. Jeżeli u Ciebie, u Twojego brokera czy na Twoim koncie maklerskim jest jakaś prowizja, no to myślę, że warto zobaczyć X T B, link w opisie filmu. No i po tych ogłoszeniach przechodzimy do meritum, czyli do moich tych siedmiu najbardziej żenujących błędach, jeżeli chodzi o giełdę. W komentarzu od razu daj znać, który Twoim zdaniem jest najbardziej żenujący, a po drugie, jakie Ty popełniłeś takie najgorsze błędy, takich, których po prostu nie powinieneś popełnić. A teraz zaczynamy. Pierwszy błąd jest absolutnie klasyczny, myślę, że wielu z nas go popełniło. No a co ciekawe, kiedy czytam jakąkolwiek książkę o giełdzie, przeglądam jakikolwiek artykuł o giełdzie, jakikolwiek film, cokolwiek związanego z giełdą, wszędzie jest powiedziane, żebym tego nie robił. Chodzi mi o to, że na początku wszedłem całymi pieniędzmi, to znaczy miałem zaoszczędzone te kilkadziesiąt, nie pamiętam już dokładnie ile to było, coś koło trzydziestu tysięcy złotych, no i stwierdziłem, że od razu wejdę w nie, w tymi pieniędzmi w spółki. Plusem było to, że to nie jest tak, że je w jedną spółkę wszedłem, bo to byłoby jeszcze gorsze. Ja to rozłożyłem, pamiętam, na pięć spółek.
No ale jednak tymi cały, całą tą kwotą wszedłem od razu. I tutaj rodzi się taki podstawowy problem, bo ja zawsze powtarzam, jeżeli dobrze przeanalizowałem jakąś spółkę, zobaczyłem, jaką ma historię, jaką przede wszystkim, jakie ma perspektywy, jakie jest jej otoczenie, jakie, czy sprzyja jej makroekonomia w tym momencie, czy otoczenie polityczne też nie jest jakoś mocno przeciwko, bo to też myślę, że ma znaczenie. I te wszystkie elementy połączyłem, się okazało, że jest spółka interesująca i chcę w nią zainwestować, no to jeżeli jest rzeczywiście interesująca, nie pomyliłem się, no to wtedy jestem w stanie stwierdzić, że jeżeli chodzi o ten taki długi termin, wiem, że będzie podążała coraz wyżej, czyli na przykład w przeciągu dwóch, trzech lat ona powinna być wyżej niż jest teraz, ze względu na to po prostu, że jest ciekawą spółką. Ale ja nie mam pojęcia, co będzie za tydzień, za dwa tygodnie, czy nawet za miesiąc, czy za dwa miesiące. To nie jest tak, że rynek od razu to wszystko mi wyceni. Czasem jest tak, że nawet dobra spółka, bardzo dobra spółka z bardzo dobrym otoczeniem może tracić na giełdzie przez tydzień, miesiąc, dwa miesiące, czy nawet więcej. Więc tutaj to jest bardzo duży problem, że my nie wiemy, co się stanie w tej najbliższej przyszłości. Oczywiście są day traderzy, są ludzie, którzy żyją z tego, że właśnie patrzą na to, co się dzieje w najbliższej przyszłości, ale ja taki nie jestem. Ja wiem, że nie jestem w stanie tego określić. Mogę stwierdzić z dużą dozą, dozą prawdopodobieństwa, że spółka jest interesująca, ciekawa, perspektywiczna, więc w dłuższym terminie powinna rosnąć. Co będzie za tydzień, dwa, nie wiem. Dlatego wchodzenie całą kwotą naraz jest po prostu w moim odczuciu, w mojej strategii inwestycyjnej głupotą. Właśnie ze względu na to, że możliwe, że dzisiaj wejdę, a nagle za tydzień czy za dwa tygodnie będzie korekta pięcio-, dziesięcio-, piętnastoprocentowa, bo takie rzeczy się zdarzają. No i wtedy nagle chciałbym uśrednić, a tu no nie mam pieniędzy albo mam bardzo jakąś małą kwotę, więc ja w tym momencie nie wchodzę naraz w jakąś spółkę większą kwotą niż trzydzieści procent tego, co chcę wejść. Ja mam taką sztywną granicę, niektórzy mają dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Czasem oczywiście jest tak, że wchodzę w jakąś spółkę, wchodzę, wchodzę i ona rośnie. I wtedy ona jest jakąś dużą częścią mojego portfela, powyżej tych trzydziestu procent, ale ja wciąż nie wszedłem w nią jakimś strasznie dużą częścią, częścią swoich pieniędzy. Więc tutaj pierwszy mój błąd jest taki, że po prostu wszedłem wszystkimi pieniędzmi naraz, gdzie we wszystkich publikacjach, książkach, artykułach i tak dalej, i tak dalej jest napisane, żeby tego nie robić. To jest mój pierwszy żenujący błąd. Mój drugi błąd, równie żenujący, a może bardziej żenujący, to jest to, że nie ogarnąłem tego, że każda spółka jest inna. O co mi tutaj chodzi? Robiłem taki film o mojej największej stracie. W tym momencie masz go tu, w tym miejscu, tu na górze. Masz ten film.
I tam mówiłem o pewnej małej spółce i nie ogarnąłem tego, że wchodzenie pieniędzmi w dużą spółkę i w małą to są dwa zupełnie różne ruchy. Może nie chodzi o to, że zupełnie różne, ale mamy różne zagrożenia w dużych spółkach i w mniejszych. W tych mniejszych więcej zagrożeń nam dochodzi i ja tego nie ogarnąłem. Nie ogarnąłem tego właśnie, że tych zagrożeń jest po prostu bardzo dużo. Nie chodzi mi o to, żebyś w ogóle nie wchodził w spółki małe, bo ja też miałem epizody, że wchodziłem w spółki małe i wychodziłem z nimi z, z zyskiem. Miałem na przykład w, u siebie spółkę, yy, nazywa się siedem Feet chyba, nie wiem jak to się czyta, czy siedem Feet, czy siedem Feet. W każdym razie miałem tę spółkę i na niej fajnie zarobiłem, mimo że jest to mała spółka, ale chodzi mi tutaj o to, że są bardzo duże zagrożenia w tych małych spółkach, no i ja tego po prostu nie ogarnąłem. I pamiętam, że kiedy z jednej ze spółek właśnie małych wychodziłem, to kurs akcji był widoczny tam osiemdziesiąt groszy, ale ja wychodziłem po siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa grosze, dziesięć procent niżej niż był kurs akcji, bo w małych spółkach bardzo często jest tak, że jest mała płynność, mało osób kupuje, mało osób sprzedaje, czyli te spready są duże, spready, różnica między kupnem a sprzedażą. No i się okazało po prostu, że ja bardzo dużo właśnie straciłem ze względu na to, że po prostu nie zauważyłem, że tam ten spread jest duży, że jest duża różnica między sprzedażą a kupnem. I patrzę, osiemdziesiąt groszy, spoko, wychodzę fajnie, klikam zamknij pozycję, a tutaj się okazuje, że tam kilka czy kilkanaście czy kilkadziesiąt akcji wyszło po osiemdziesiąt groszy, a później siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem. Ostatecznie to było chyba tam średnia cena wyjścia coś koło siedemdziesięciu trzech groszy, czyli około dziesięć procent niżej niż chciałem wyjść i tego nie doceniłem, że każda spółka, jakby każdy rodzaj spółek rządzi się swoimi prawami. Spółki duże i spółki małe to są różne podmioty i różnie trzeba je analizować. W tych spółkach małych jest więcej zagrożeń niż w spółkach dużych. Oczywiście w spółkach dużych też są zagrożenia, których nie ma w spółkach małych, więc też o tym trzeba pamiętać. No ale to jest taki moim zdaniem żenujący błąd, no bo chyba każdy wie o tym, że jest jakiś towar czy cokolwiek, które jest chodliwe, no to dużo osób chce kupić, sprzedać. A jak się okazuje, że jest to mało chodliwy towar, no to mało osób chce kupić i sprzedać i ja tego nie, nie ogarnąłem wtedy. No i ten spread, można powiedzieć, zniszczył mi tę inwestycję i to jest mój taki kolejny żenujący błąd. Kolejnym żenującym błędem, po francusku genua, tak, musiał być też żenujący żart prowadzącego, prawdziwym takim <laughs> mocnym błędem żenującym było to, że kiedyś wszedłem w spółkę, no i ja mam ogólnie taką taktykę, że jeżeli widzę, że spółka idzie mocno w górę i widzę, że chcę w nią wejść, mimo to, że już mocno poszła w górę, to ja wchodzę wtedy ze stop lossem. Nie w każdą inwestycję wchodzę ze stop lossem. Stop loss to jest takie zabezpieczenie, jeżeli jest sytuacja, w której na przykład spółka jest po piętnaście złotych, ja sobie ustawiam stop lossa za czternaście i kiedy spółka spada do czternastu złotych, to mi automatycznie wyprzedaje tę spółkę. Po to, żeby jak będą jeszcze mocniejsze zjazdy, żebym ja nie został z tą pozycją. To jest stop loss, tak w największym skrócie. No i jeżeli chodzi właśnie o tego stop lossa, Ja zawsze, kiedy wchodzę w spółkę, która mocno rośnie, to sobie ustawiam, bo obawiam się, że będzie takie schłodzenie mocne, więc zawsze ustawiam tego stop lossa. No i pewnego dnia wszedłem w taką spółkę, która mocno rosła, no skoro mocno rośnie, no to ustawiam stop lossa i zapomniałem. Nie, że coś się stało, coś się wydarzyło, po prostu wyleciało mi z głowy, żeby ustawić stop lossa. Zamknąłem przeglądarkę, robiłem tam jakieś swoje, swoje rzeczy. Na następny dzień patrzę i było minus kilkanaście procent. I zauważyłem wtedy, że zapomniałem o stop lossie i to jest naprawdę żenujące, że ja w ogóle zapomniałem o tym. Ale to jest istotna sprawa. To mnie osobiście nauczyło jednej bardzo ważnej kwestii, żeby zawsze robić sobie listy. I ja osobiście przyznam, tak już można powiedzieć półprywatnie, że ja jestem ogromnym fanem list. To znaczy są ludzie, którzy, nie wiem, mają na przykład fetysz stóp, to ja mam fetysz list. Ja zawsze wieczorem robię sobie listę, co mam jutro zrobić i taką listę zadań zawsze mam, zresztą mam nawet ją przy sobie, nawet kawałek ci tej listy pokażę, jeżeli będzie widać cokolwiek. Tutaj po tej stronie jest lista, to co mam zrobić, no i widać, że wszystko zrobiłem fajnie, a później są takie jakby wnioski z tego, co, co robię. I to jest taka moja zwykła lista na każdy dzień, ale oprócz tego, że mam takie listy na każdy dzień, to też mam takie listy jakby zadaniowe, że coś mam zrobić, na przykład jak wrzucam film, ja mam listę dokładnie napisaną, co robić, jak wrzucam film, że, że wrzucam film, tam uzupełniam miniaturkę, uzupełniam to, wrzucam na Facebooka i tak dalej, i tak dalej i dzięki temu nic mi z głowy nie wypadnie. Ja jestem naprawdę takim mocnym fanem list i ten brak stop lossa wtedy nauczył mnie tego, żeby robić listę. I zawsze, kiedy inwestuję w jakąś spółkę, to inwestuję według swojej listy. Tam jest kilka punktów i po prostu według niej inwestuję. Zresztą, jeżeli chodzi o moje ogólne inwestycje, to też to robię przy pomocy takiej listy, tak bym to nazwał. Ja to nazywam dziennik inwestora albo plan inwestycyjny. I oczywiście, jeżeli chcesz, no to pod tym filmem w opisie będzie link właśnie do mojego dziennika inwestora, który jest w moim sklepie. Jak chcesz, możesz go, możesz go kupić, jeżeli nie, to oczywiście nie. Ważne jest, żebyś miał właśnie taki plan inwestycyjny czy dziennik inwestora, no ja go nazywam głównie dziennikiem inwestora. O co chodzi w takim dzienniku? O to, żebyś miał plan na swoją inwestycję, czyli dlaczego wszedłem, dlaczego wyszedłem i tak dalej, i tak dalej. I tutaj właśnie ten mój plan inwestycyjny to jest po prostu plik w Excelu. Wiem, że jest jeden taki inwestor, który jest nazywany Excelem. Można powiedzieć, że ja też trochę z tego Excela mam, ale chodzi mi tutaj głównie o to, że jeżeli chodzi, jeżeli mówimy o tym Excelu, no to ja tam mam zapisane właśnie, czemu wchodzę w jakąś spółkę, kiedy wychodzę i tak dalej, i tak dalej. Mam dużo takich pozycji i dzięki temu lepiej właśnie kontroluję te inwestycje. Także jak mówiłem, ja jestem ogromnym, ogromnym fanem list, a ten brak stop lossa wtedy, to już było ładnych parę lat temu, ale brak stop lossa, gdzie straciłem no kilkanaście procent totalnie bez sensu, w totalnie żenujący sposób, no bo po prostu zapomniałem, nauczył mnie jakby kolejny, robić kolejne, kolejne listy.
I można powiedzieć, że to mi wyszło na, to mi wyszło na plus. No nauczyłem się na błędzie, niestety na własnym, wolałbym na innych, ale, ale zawsze, zawsze jakaś nauka jest. Także kolejna, kolejny taki mój żenujący błąd to jest to, że zapomniałem ustawić stop lossa w inwestycji, w której ten stop loss powinien być. Kolejny mój żenujący błąd, nawet nie wiem który, no bo ja kończyłem podstawówkę, a nie matematykę, to jest to, przed czym przestrzegam wszystkich zawsze, wszędzie. Zawsze powtarzam o tym, żeby nie sugerować się innymi. No ale oczywiście też musiałem to kiedyś zrobić. Wchodzę na forum, myślę, że każdy wie jakiej strony, nie będę, nie będę mówił, możecie w opisie, w komentarzu napisać, jak myślicie, forum jakiej strony to było. No i tam jest właśnie takie forum giełdowe, gdzie wiele osób pisze tam zazwyczaj, zazwyczaj komentarz to jest dawać, wsiadać, pociąg już odjeżdża, albo o, idzie na dno, zaraz będzie, zaraz będzie bankructwo. To są tylko te dwa typy komentarzy. No jeszcze czasem jest, że zarząd jest, są oszustami i chcą wyprowadzić pieniądze z firmy, tak? I tutaj jakby te trzy komentarze to jest dziewięćdziesiąt procent właśnie komentarzy na tym takim specyficznym forum. No i oczywiście kiedyś zamiast tego, żeby myśleć po swojemu, żeby samemu inwestować w jakąś spółkę, skoro inwestuję sam w jakąś spółkę, no to powinien ją, powinienem ją sam przeanalizować, ale ja stwierdziłem, że wejdę sobie na takie forum, no i patrzę z piętnaście pierwszych tak tematów, tak odklikałem sobie, patrzę, wszędzie piszą, że super, super idealna, że tam właśnie zaraz pociąg odjedzie, że jakieś tam informacje są, będą super niedługo i tak dalej, bo to była spółka, która właśnie jakoś tak poszła bardzo mocno do góry bez żadnej informacji. No i szukałem tam informacji. To był błąd, to był żenujący błąd, bo ja zawsze powtarzam, żeby na takie strony nie wchodzić. No i oczywiście w taką spółkę zainwestowałem. No a skoro zainwestowałem, no to jak wiadomo, prawo Murphy'ego mówi, że gdybym nie zainwestował, to spółka by poszła do góry, ale że zainwestowałem, no to oczywiście na następny dzień były mocne spadki i ja na następny dzień sprzedałem, bo stwierdziłem, że to było po prostu głupie, co zrobiłem, no ale jednak to zrobiłem. Wszedłem na to forum tej ciekawej strony internetowej, zobaczyłem, że wszyscy piszą, że jest dobrze, no to pomyślałem, kurczę, może jest coś, czego nie wiem. No okazało się oczywiście, że, że nic takiego nie było. Do dzisiaj nie wiem, czemu wtedy był taki dosyć mocny wystrzał, tam kilku czy kilkunastoprocentowy, już nie pamiętam, chyba kilku procentowy. W każdym razie to był naprawdę żenujący błąd z mojej perspektywy, dlatego że ja zawsze powtarzałem, że to jest głupotą, wchodzenie na takie fora i szukanie tam jakichś takich istotnych informacji. Okej, można znaleźć, ale naprawdę trzeba się przebić przez dziewięćdziesiąt procent informacji totalnie ściekowych, więc ja stwierdziłem, że na takie fora po prostu wchodzić nie będę, nie zamierzam i się w tym momencie tego trzymam. Aczkolwiek można powiedzieć, taki epizod żenujący w moim życiu też był.
Kolejna sprawa, no to brak mądrej dywersyfikacji. To jest mój kolejny taki żenujący błąd, bo ja jestem fanem dywersyfikacji, to znaczy uważam, że no jeżeli masz spółki tylko, nie wiem, deweloperskie, no to to nie jest żadna dywersyfikacja. I zawsze to z dumą powtarzam, właśnie jakieś takie przykłady, że jeżeli masz spółki tylko, nie wiem, które budują drogi, ale nawet masz pięć tych spółek, to nie masz żadnej dywersyfikacji. No i rzeczywiście tak jest. Z tym, że pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, o tej, o której ja tutaj zapomniałem, że żadna spółka nie jest bezludną wyspą. To znaczy spółki z sobą współpracują i może być tak, że masz spółki z dwóch różnych branż, ale się okazuje, że jednak to jest połączone i jeżeli mamy problemy w jednej branży, no to w tej drugiej też, ze względu na to, że ta branża jest połączona. Na przykład masz dewelopera i spółkę, która robi meble. Teoretycznie dwie różne branże, ale praktycznie bardzo często okazuje się, że to jest ta sama, ten sam sektor, ze względu po prostu na to, że te spółki, jeżeli branży deweloperskiej idzie, to branży meblarskiej też. Oczywiście tutaj zależy od spółki, to dosyć mocno, bo są na przykład spółki, które kojarzą się z jakimiś budowami, nie wiem, na przykład Śnieżka, ale u niej bardzo dużo jakby sprzedaży to jest ta sprzedaż, gdzie ludzie robią, ludzie robią inwestycje odtworzeniowe, czyli po prostu remonty, tak? I tutaj też na to trzeba uważać, bo czasem może być spółka, która wydaje się połączona z drugą, ale się okazuje, że tak wcale, wcale nie jest. W każdym razie, kiedy cokolwiek w cokolwiek inwestujesz, to pomyśl, czy nie masz spółki podobnej do tej, czy ta spółka nie współpracuje jakoś ściśle z inną spółką, którą już masz w portfelu. No ja niestety oczywiście miałem taki <laughs> epizod w swoim życiu, gdzie miałem dwie spółki bardzo podobne, to znaczy to nie jest tak, że nie wolno mieć dwóch spółek bardzo, bardzo podobnych, ale pamiętajmy o tym, że to nie jest żadna dywersyfikacja, więc jeżeli masz na przykład cztery spółki w swoim portfelu i dwie bardzo podobne, no to możesz mieć problem. Jeżeli masz piętnaście tych spółek i dwie bardzo podobne, to to problem zbyt duży, zbyt duży nie jest, ale ważne właśnie, żebyś pamiętał o tym, że jeżeli rzeczywiście masz dwie spółki w portfelu, to patrz, czy one nie są jakoś ze sobą mocno połączone, no bo jak mówię, dużo spółek właśnie jest tak dosyć mocno, dosyć mocno połączone, no zwłaszcza takie, które robią jakieś surowce i na przykład jakieś często, często jakieś produkcyjne, które produkują jakieś przedmioty właśnie z tych surowców. Na to musisz zwracać uwagę. No i oczywiście to jest kolejny mój żenujący błąd, że nie zorientowałem się, że jeżeli chodzi o mój portfel, no to były tam takie spółki, które są bardzo ściśle z sobą powiązane. Przedostatni błąd to jest czekanie na korektę. I teraz ja wiem, że wiele osób patrzy na analizę techniczną i patrzy, czeka na tę korektę, dopiero po korekcie jakoś wchodzi.
Z tym, że tutaj jest bardzo duży problem. No bo może być sytuacja, że my czekamy na korektę, jest powiedzmy, nie wiem, spółka po dziesięć złotych i czekamy na jakąś korektę, ona idzie do góry, jest po piętnaście, dwadzieścia i w końcu przychodzi korekta, ale korekta przychodzi na szesnaście złotych. No to my wchodzimy po te szesnaście, a nie weszliśmy po, po dziesięć. No i tak też oczywiście miałem w przypadku spółki LiveChat, kiedy czekałem właśnie na taką korektę. Ostatecznie wszedłem w spółkę, bardzo fajnie zarobiłem, kilkadziesiąt procent wzrostu. Co prawda był tam taki pewien problem, no bo ja wychodziłem po chyba stówce, a to był ten czas, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok chyba, kiedy ta spółka później rosła do stu dziesięciu, stu dwudziestu, stu trzydziestu, stu czterdziestu. No każdy, kto jest na giełdzie i każdy, kto wyszedł z jakiejś spółki, widzi, że ona później rośnie, no to boli, umówmy się, to boli, to bardzo boli, czasem nawet bardziej niż jakaś strata. No ale z drugiej strony oczywiście ten zysk tam fajny był. Z tym, że jeżeli chodzi o spółkę LiveChat, ja ją zauważyłem dużo wcześniej niż w momencie, kiedy, kiedy rzeczywiście yy, wszedłem. Tylko że właśnie czekałem na korektę. No i czekam na korektę, no nie ma, jest trzydzieści złotych, korekty nie ma, jest trzydzieści pięć, korekty nie ma, jest czterdzieści, no korekty nie ma. No w końcu wszedłem w tę spółkę, ale gdybym wszedł wcześniej, no to oczywiście więcej bym zarobił, więc takie czekanie na korektę za wszelką cenę to naprawdę jest żenujący błąd, jeżeli oczywiście mówimy o spółce, którą uważamy za długi termin, bo jeżeli mówimy o spółce, w którą tak chcemy po prostu spekulacyjnie wejść, nie wiem, na przykład pod wyniki, uważamy, że te wyniki będą dobre, a później wyjść, no okej, można coś tam próbować jakoś czekać, ale jeżeli mówimy o takich zwykłych inwestycjach długoterminowych, to naprawdę często nie ma znaczenia, czy właśnie, czy, czy właśnie będzie ta, będziemy czekać na tę korektę, czy, czy nie, no bo jak mówię, czasem może ona być, ale bardzo często jej nie będzie, albo będzie korekta już w momencie, kiedy spółka pójdzie tak do góry, że ta korekta będzie i tak wyżej niż w momencie, kiedy chcieliśmy wejść, więc to jest moim zdaniem taki kolejny błąd, no, który ja też popełniłem, oczywiście żenujący błąd, czyli czekanie na korektę za wszelką cenę. No i ostatni błąd, którym chcę się z Tobą podzielić, to jest to, że kiedyś wszedłem w spółkę pod dywidendę. I to nie jest nic złego, tak? Wchodzenie w spółki pod dywidendę to jest coś zupełnie normalnego. Inwestowanie dywidendowe jest na, moim zdaniem bardzo interesujące. Oczywiście zależy jaka spółka, bo są spółki, które fajnie wypłacają dywidendę, ale są też spółki, które fajnie, że nie wypłacają tej dywidendy, inwestują wszystko w rozwój. Ale kiedyś wszedłem pod dywidendę, tylko że tu jest jeden wielki, wielki problem. Bo jeżeli chodzi o inwestowanie dywidendowe, w moim odczuciu ono jest mądre długoterminowo. Czyli inwestujemy w jakąś spółkę pięć sześć lat minimum i wtedy naprawdę fajnie się robią pieniądze z dywidendy. Jeżeli jeszcze kurs akcji idzie w górę i przez to nominalnie dywidenda idzie w górę, no to nasza stopa dywidendy jest coraz wyższa, tak? No bo weszliśmy w spółkę po stówce, Dywidenda była na poziomie dziesięć złotych, a pięć lat później na przykład spółka jest po dwieście złotych i dywidenda jest dwadzieścia złotych. No to teoretycznie stopa dywidendy cały czas jest taka sama, dziesięć procent, ale dla nas, kiedy my weszliśmy po stówce, to ona już jest dwadzieścia procent, więc to jest tym bardziej korzystna sytuacja. Z tym, że jeżeli chodzi o mnie, no to ja popełniłem taki żenujący błąd, że wszedłem w spółkę tylko pod dywidendę i stwierdziłem, że zaraz po dywidendzie wychodzę. I wiem, że wie-, część osób pewnie ma taką taktykę, ale dla mnie ona znów nie jest zbyt dobra, ze względu na to, że tak, mamy odcięcie tej dywidendy i po tym odcięciu dywidendy naprawdę różnie ta spółka może się zachować, czyli może być sytuacja, gdzie inwestorzy zobaczą, że odcięta jest dywidenda, więc może warto wejść w tym momencie, bo jest spółka ciekawa, ale jest część właśnie ludzi, którzy ze-, zgarnęło dywidendę i stwierdza, że dobra, wychodzimy z tej spółki, po co mam w tej spółce być. No i to była spółka, która wypłaciła dywidendę, która później zaczęła spadać, to coraz mocniej spadać, a ja stwierdziłem właśnie, że wejdę tak stricte pod, stricte pod dywidendę, no i, no i niestety można powiedzieć, że mi się nie udało właśnie ze względu na to, że zgarnąłem co prawda dywidendę, ale było odcięcie, później był spadek i ostatecznie wyszedłem niżej niż wchodziłem, czyli po prostu na niej straciłem, więc moim zdaniem kolejnym takim żenującym błędem jest to, że wchodzimy pod dywidendę tylko pod tę jedną dywidendę, stricte pod tę jedną dywidendę. Czasem jest tak, że na przykład wchodzę pod spółkę, w spółkę po to, że w spółce jest wysoka stopa dywidendy, bardzo, i po prostu wchodzę i przed dywidendą z niej wychodzę, bo jest wzrost kursu akcji. I okej, czasem to się rzeczywiście udaje, ale wejście pod jedną dywidendę tylko po to, żeby ją zebrać, później żeby ten kurs spadł i wtedy wyjść, no to moim zdaniem nie jest zbyt, zbyt mądre i przyznam, że właśnie miałem takie sytuacje, w których wchodziłem w ten sposób. Moim zdaniem to nigdy, nie, może nie nigdy, ale zazwyczaj nie kończy się dobrze i uważam to za mój jakby kolejny żenujący błąd. Inwestowanie dywidendowe jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, ale w długim terminie, naprawdę im dłuższy termin, tym lepiej, więc tutaj biorąc pod uwagę dywidendy, no zwłaszcza konta I K E czy I K Z E, one są ciekawe pod dywidendy, jeszcze tam w I K E nie płacimy podatków, I K Z E tylko zryczałtowane, więc to jest, myślę, że bardzo ciekawa, bardzo ciekawa opcja. No i to były moje żenujące błędy, moje najbardziej żenujące błędy, jakie były w inwestycjach. Napisz mi po pierwsze, który z tych błędów twoim zdaniem jest najbardziej żenujący z tych wszystkich siedmiu, które ci wymieniłem, a po drugie napisz, jakie są twoje takie najbardziej żenujące błędy, takie, które no nie powinieneś popełnić, totalna żenuła, a jednak je popełniłeś. Daj znać w komentarzu, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i cześć, trzymaj się.